Daj, Dawid, spokojnie!
Dawaj! Nie kiwaj się! Walnij! Najlepsza w Polsce jest!
Brawo, bramka. Proszę Państwa, zmiana wyniku na boisku numer A. Raków Częstochowa wygrywa z Polonią jeden do zera.
Turniej e, o Puchar Damiana Jonaka, e, MEVAGOCUP, e, z tego powodu, że firma, która nas tutaj wspomagała finansowo, e, nazywa się Mevago. E, ja jestem organizatorem tego turnieju.
Ależ brutalny faul.
E, jest tu, jak widać, mnóstwo dzieci, z e, około stu dwudziestu młodych piłkarzy.
Ale faul, no. Ale faul, oj, musi zejść z boiska. Najpierw trzeba przeprosić.
E, myślę, że atmosfera sprzyja, e, połączony turniej z piknikiem, pogoda jak na razie nas no, nie zawodzi, choć mogło być troszkę bardziej słonecznie, ale chyba wszyscy się dobrze bawimy.
Tak, ukłonić się fajnie.
No i celem jest właśnie dobra zabawa, e, na pewno nie, nie, Jakieś chore
I brak! Będzie karny, nie będzie karnego, ja nie wiem, ja nie Ale akcja była piękna, no.
Ja bym się sprzeczał.
parcie na wynik. Przede wszystkim to, żeby, żeby jakieś małe doświadczenie e, oni z tego wynieśli.
Ale kim nie jesteś od tego, bo tam jest sędzia od tego, a nie ty.
No i świetnie się bawili i uczyli.
Sędzia But.
I na boisku B rozpoczął się mecz właśnie Ruch Radzionków Polonia Bytom. A na boisku B następny mecz będą grały drużyny Polonia dwa tysiące dwa i Odelka.
Brawo, bramkarz, fantastyczna obrona.
Brawo dla tego pana z tą trąbką.
Dawaj, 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 dawaj. Siedź na nim, siedź na nim, Patryk, do końca. Idziesz jeszcze. Zobacz. Graj, Jarek, piłą. Najlepsze podanie. Wracaj teraz, wracaj, bo przewaga.
Ale proszę nie biec.
Aj, niestety.
Nie dawaj takiej piłki, Jarek!
Brawo, bramkarz Polonii, brawo!
Brawo Filip, brawo!
Uwaga, groźna sytuacja.
Sam na sam z bramkarzem, ale brawo Filip!
Brawo, bramkarz!
To jest koniec akcji!
Nie ma bramki!
No, tu rzeczy się dzieją.
No, cieszę się bardzo, że impreza tego typu udała się Marcinowi Ostrowskiemu, trenerowi młodych adeptów Polonii Bytom.
Proszę, Marcin Ostrowski demonstruje swoje nieprzeciętne umiejętności snajperskie.
Ale pięknie to przyjął, a nie, nie, jeszcze nie dostał piłki, ale by to przyjął pięknie na pewno.
No, mamy nadzieję, że więcej uda się zorganizować takich imprez dla młodych piłkarzy.
Prawdziwy szkoleniowiec, pedagog, hip-hopowiec.
No i trzeba tutaj, uważam, wspierać ten klub, ponieważ jest tu wielu młodych, młodych talentów, które na pewno takie imprezy zachęcą do
Myślałem, że to jest pedagog. Gdybym był młodszy, to bym no, jego też trenowałem, znaczy jak już nie dostał, nie?
Ostra selekcja w Chorzowie.
większej pracy. A zjechało się troszeczkę piłkarzy z innych drużyn, więc to jeszcze bardziej cieszy, że
Ze względu na wiek, czy są ładne mamy czy nie.
A, a moja mama jest taka sobie, no.
frekwencja tutaj, jeśli chodzi o zawodników, jest duża.
To mógłbyś się...
Dziękuję bardzo.
Rozpoczynamy mecz na boisku A. Dąbrowa Podbeskidzie.
I właśnie się zakończył mecz K S Polonia Ruch Radzionków zero zero. Następny mecz gra Polonia dwa tysiące dwa z Odrą Opole.
Dzień dobry. Dzisiaj nam trener zrobił wielką radość, bo sprawił nam, no, można powiedzieć, że radość taką, że zrobił nas turniej i my się tym bardzo cieszymy. Mimo że,
Mimo że przegraliśmy wszystkie mecze, ale wyniki są nieważne, liczy się tylko dobra zabawa.
Gramy dalej, gramy do końca.
Super. Dziękujemy. Dziękuję. Jest tu dobrze.
I takie coś. Wynik się nie liczy, liczy się tylko gra.
To zabawa, to już my jesteśmy dopiero młodzi i musimy się po prostu tylko kształtować.
Na turnieju są silne drużyny, trzeba się postarać, żeby go wygrać. Nie idziemy zawsze, na łatwiznę.
Nie jest łatwy. Nie jest łatwy, trzeba walczyć do końca i nie odpuszczać.
Nasz trener jest najlepszym trenerem na świecie, bo dobrze nas wychował.
Mama ci wrzuci pięć złotych i tata ci wrzuci pięć złotych na pewno. Idź, Vanessa, idź. Mamusia tutaj pali fajki, widzę, to na pewno ma pięć złotych.
Dla mnie najtrudniejsza drużyna to Podbeskidzie, bo ma bardzo dużo podań. Z Ruchem Radzionków zremisowaliśmy i są na turnieju bardzo ciężkie drużyny.
I właśnie
Dla mnie najtrudniejszą drużyną to był Sprint Katowice, bo oni cały czas mają bardzo dobry skład i w ogóle podaniami grają taktycznie.
Dla mnie tak jak kolega Podbeskidzie Bielsko-Biała przyjechali to dopiero, ale widać, że już są dobrzy po grze i że mogą ten turniej wygrać. Myślę, że będą w finale ze Sprintem.
W sierpniu jedziemy na turniej, będziemy ciężko pracować, żeby...
A jak to w Polonii Bytom wygląda, bo już tak jakoś nie widziałem też, bo zagadują mnie tutaj.
Na obóz nie na, na treningach jakoś widzę, jak lepiej gramy, a tutaj na turnieju jakoś słabiej wychodzimy, bo to tak.
Bardzo, bardzo Na treningach bardzo y, mocno trenujemy. Jest bardzo dużo krwi i potu.
Dziękujemy.
Może być nawet cała... A na boisku B spotkają się Ruch Radzionków i Piast Gliwice.
Brawo, bramkarz!
Idziesz, idziesz, chodź! Chodź! Spokojnie, Patryk. Idziesz! Tego za Kubą, do Kuby!
I proszę Państwa, zmiana rezultatu na boisku.
Ale Michał, szybko!
Dobrze, Wojtuś. Podaniem. Dobrze.
Grajcie, grajcie!
Ej, Łukasz, a tu! Adam! Idziesz, Kacper! Brawo! Brawo! Ale chłopcy!
Nie daj, Wojtek, nie daj, wybij! Dobrze.
Na boisku B wciąż trwa walka. Wynik jeden zero dla Odry.
Karol! Tu!
Zamieszanie i nie ma bramki. Nieomylny sędzia pokazuje na wznowienie bramki. I rozpoczął się mecz na boisku A. Mosir Mysłowice, Raków Częstochowa. Brawo, bramka.
Strzał! No! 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 Strzał! Jest! Brawo!
Jest kurwa brama.
Polonia! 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 Polonia!
Byliśmy
dobrzy i w ogóle jesteśmy zgranym zespołem.
C S Polonia Bytom i Polonia
I tak, jeszcze będziemy grali mecza jednego, to mam nadzieję, że wygramy.
Niektóre drużyny były silniejsze, a niektóre słabsze. E, Przegraliśmy dużo meczy, ale też e, walczyliśmy e, całymi siłami.
No, wszystkie mecze przegraliśmy. To jest koszmar. Następnym razem lepiej będzie. Mówię.